To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Tosia!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Hej, Tymek!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
To my! Tosia i Tymek! <laughs> Jedziemy do naszej babci na podwieczorek.
Chodźcie! Zgubione klucze.
Za chwilkę pojedziemy, Mosiu.
Czasami, kiedy mamusia ma spotkanie, opiekuje się nami babcia.
A kiedy tata wraca z pracy, jedziemy do babci na podwieczorek.
Och. Hej, Mosieńko, zgłodniałaś już troszkę, co? Ach, gdzie jest ten wasz tata? Wie, że muszę nakarmić Mosię.
Pójdę po niego, babciu.
Cudownie.
Niedługo pojedziemy coś zjeść, Mosiu.
Nie martw się.
O, gdybyście tylko mieszkali trochę bliżej mnie, moglibyśmy wszyscy do mnie pójść spacerkiem. No chodź, wychodź, Tosiu.
Dziękuję, babciu, zaraz będę. Tato! Tato! Tatusiu! Musimy jechać!
Przepraszam, ale nie możemy jechać.
Babcia mówi, że Mosia musi coś zjeść.
Tak, ale najpierw muszę znaleźć klucze do domu. Powinny gdzieś tutaj być.
Tatusiu, spójrz, tu są jakieś klucze. Może to od domu.
Nie, to nie są moje klucze. Moje klucze to takie dwa kluczyki na breloczku. Ale dziękuję, Tosiu.
O, popatrz, to moja kręcona słomka. Myślałam, że ją zgubiłam.
Dobrze, połóż ją na wierzchu. Spieszy nam się.
No dobrze.
Nie zamknę drzwi do domu, dopóki nie znajdę moich kluczy. Pomożesz mi?
No dobra, pomogę ci.
Dziękuję, Tosiu.
Tato, ty zawsze gubisz swoje klucze. Tato, szukałeś już we wszystkich kieszeniach jak ostatnio?
O! Prawda, dobry pomysł. Chodź.
Biedna Mosia jest głodna.
Jeszcze chwilkę, Mosiu. Gdzie są te klucze?
Może wypadły z kieszeni płaszcza i są w kaloszach.
No, sprawdź.
O! Tatusiu, spójrz, znalazłam piłeczkę Mosi.
O.
Może twoje klucze są na górze?
Właśnie! Stolik przy łóżku. Zaraz do was wracamy, kochani.
Co powiedziałeś, synu? Co twój tata tak długo tam robi?
Mam iść się dowiedzieć, babciu?
Tak, idź, Tymku. O, odepniemy pasy. Przepraszam, Mosiu.
Zaraz będę, Mosiu. Tato! Tato, Tosiu! Babcia chce wiedzieć, dlaczego to tak długo trwa.
No dobra. A!
Tata zgubił klucze do domu. Czyli nie możemy go zamknąć i jechać.
Tato, ty zawsze gubisz te klucze.
Wiem. Pomożesz mi?
Tak.
Dziękuję.
Wiem, gdzie mogą być.
Gdzie?
Tutaj. Zawsze coś znajdujesz za kanapą.
No tak. Pani mówiła wam o tym w przedszkolu, prawda?
Tak, ona znalazła swój złoty pierścionek za kanapą.
Może gdzieś tu są. Masz coś, Tymek?
Nie.
Tato, spójrz! Pilot do telewizora! Cały czas był za tą kanapą.
Dziękuję, Tosiu. Ale najpierw musimy znaleźć klucze do domu.
Mój samolot! Znalazłem samolot, który kiedyś zrobiliśmy.
To dobrze.
Miau, miau, miau.
A klucze? Tymek, znalazłeś klucze?
Nie, niestety nie. Nie mam kluczy. Miau, miau.
Tosiu, wyłącz telewizor, proszę.
Tosia, Tymek! Och, co oni tam robią? Bartek! Wyskakuj, Mosiu. Zobaczymy, co ich zatrzymało.
Przepraszam, babciu, tata znowu zgubił klucze.
O, tylko nie to. Mosia jest już głodna. Tymek, weź Mosię, proszę.
Dobrze.
Już dawno doszlibyśmy do domu.
Biedna Mosia, biedny piesek. Mosiu, znalazłam twoją piłeczkę. Łap! Tak!
Tak, dobry piesek.
Wypluj ją, wypluj! Puść! Puść ją, Mosiu!
Grzeczny piesek.
Łap! O, przyniosę. Wtedy właśnie coś zobaczyłam. Coś bardzo śmiesznego. Tymek, patrz! Klucze taty! Tato! Mamy je! Są klucze!
Świetnie, chodźmy.
Twoje klucze!
Gdzie one były?
Chciałam przynieść piłeczkę Mosi, bo wleciała do środka i wtedy musiałam zajrzeć za drzwi. Klucze tam były w drzwiach.
Klucze były w drzwiach przez cały ten czas.
Ale ze mnie gapa.
O,
Tato!
O, przepraszam.
Tato!
Dziękuję, bliźniaki, że znaleźliście moje klucze. Idziemy?
proszę. No dobrze, <laughs> wychodzimy.
Chodźcie.
Wszyscy wróciliśmy do samochodu, a babcia zwróciła się do taty w bardzo śmieszny sposób.
Zawsze będziesz moim małym gapą, synku. Twoje klucze były cały czas w drzwiach. Gdybyście nie mieszkali w tej części miasta.
To już dawno poszlibyśmy na piechotę.
To już dawno poszlibyśmy na piechotę.
I wtedy tatuś powiedział, kiedy sprzedamy nasz dom...
Kiedy sprzedamy nasz dom...
Kiedy sprzedamy nasz dom, kochani, moglibyśmy kupić jakiś dom bliżej babci.
O!
Nie chcę sprzedawać naszego domu.
Ja chcę. Chcę kupić nowy dom bliżej babci. Moglibyśmy bawić się z Mosią, kiedy byśmy chcieli.
A gdzie jest Mosia?
Mosia!
Zapomnieliśmy o Mosi!
O, już po nią idę. Mosia! Przepraszam, Mosiu!
Aha. Wybacz, piesku.
I to powiedział tata, byłoby na tyle. Mosia!
Tęskniłem, piesku.
Cześć! Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj tata zgubił klucze do domu. Pamiętacie, gdzie je znaleźliśmy?
Były pod kanapą?
Czy może w drzwiach wejściowych? Odpowiedź jest za tą chmurką.
Prawidłowa odpowiedź to klucze były w drzwiach wejściowych. Zobaczcie.
Łap!
Tak, dobry piesek.
Wypluj ją, wypluj! Puść! Puść ją, Mosiu!
Grzeczny piesek.
Łap! O, przyniosę. Wtedy właśnie coś zobaczyłam. Coś bardzo śmiesznego. Tymek, patrz! Klucze taty! Tato! Mamy je! Są klucze! Świetna gra!
Było fantastycznie.
Do zobaczenia! Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.
To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Tosia!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele. Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
To my! Tosia i Tymek!
Opiekujemy się pieskiem babci. Chodźcie!
Dzień z psem. Mosia, Mosia! Mosiu!
Kiedy opiekujemy się Mosią, pieskiem babci, karmimy ją, bawimy się z nią.
I wychodzimy z nią na spacery.
Proszę, Mosiu, masz tu coś do picia.
Mosiu, tutaj, Mosiu!
Tymku, umyj porządnie rączki, bo dotykałeś miski Mosi.
Dobrze.
Niedługo pójdziemy na spacerek, Mosiu. Chodź, znajdziemy twoją piłeczkę. Chodź, Mosiu. No chodź!
Ja otworzę. To pewnie Antek.
Poczekaj na mnie, zanim otworzysz drzwi.
Łap!
Cześć, to ja. Mamusiu, to Antek.
Dobrze, Tymku, możesz otworzyć Antkowi drzwi. Dzień dobry!
Dzień dobry. Mamusia Antka musi iść do lekarza.
Chodź, Antek.
Zobacz, Mosia.
Mosia!
Siad! Siad!
Przyjdź koło 5:00, może być?
Tak, świetnie.
Pa! Do zobaczenia.
Mosiu.
Mosia!
Mosiu.
Cześć, Mośka!
Mosiu.
Kocham cię, piesku!
Mosia!
Mosiu, Mosiu.
Mosia naprawdę mnie lubi.
Antek, spójrz, jest bardzo sprytna. Jak poturlam do niej piłkę, to ona pchnie ją z powrotem do mnie.
Pokaż!
Mosiu, Mosiu! Pchaj!
Wow, brawo!
Wow!
Sprytny piesek.
Kocham cię, Mosiu!
Jest taka mądra. Dajmy jej pyszną przekąskę za to, że jest taka mądra.
Tak. Myślę, że sobie zasłużyła.
Tak.
Poczekaj. Chodźcie.
Możemy dać Mosi przekąskę, mamo?
Tak, pewnie. Jest bardzo grzeczna.
Tutaj są?
Tak, tam na dole. Mosia dobrze wie, gdzie są.
Zapytaj Mosię, czy chce przekąskę.
Chcesz przekąskę, Mosiu? Tak? Czekaj. Siad. Siad, Mosiu. Siad. I... Proszę. Dobry piesek.
Mogę dać jej przekąskę?
Nie, przykro nam, Antek, ale nie.
Babcia mówiła, że Mosia może zjeść tylko jedną przekąskę za jednym razem.
Nie ma już, nie ma już, skończyły się.
Brawo, Tymku. Możecie teraz porządnie umyć rączki?
Dobrze.
Pójdę umyć rączki na górze, mamusiu.
Dobrze.
Chodź, Mosiu.
No super.
Czy to już czas, żeby zabrać Mosię na spacer, mamusiu?
Tak, już czas.
Czy mogę dzisiaj podtrzymać smycz Mosi? Proszę, proszę.
Jasne, możecie się zmieniać. Dobrze, szykujcie się już do wyjścia. No już.
Dobra, Mosia, czekaj. Nie, Mosiu! Mosiu, wracaj! Mosiu!
O, o!
Mamo!
O. O.
Czasami, kiedy Mosia robi się niegrzeczna.
O, Mosiu, ty niedobrotko.
To wiemy, że trzeba z nią wyjść na spacer.
Teraz będziemy musieli wyrzucić tę rolkę papieru. Pospiesz się, Tosiu, zanim Mosia znowu narozrabia.
Dobrze, mamusiu.
Moja Mosia.
O, Mosiu, musisz iść na spacer.
Mosiu, nie ciągnij! Szybciej, Tosiu! Mosia chyba chce siusiu.
Tymku, pamiętaj, trzymaj paluszek na tym przycisku, żeby smycz Mosi się nie wydłużyła i żeby daleko nie odeszła, dobrze?
Dobrze. Zabierzmy ją do jej ulubionego krzaczka. Szybko!
Tak.
Tosia!
Szukam piłeczki Mosi.
Tak, Tosiu, piłeczka chyba jest pod kanapą.
Dziękuję, mamusiu.
Tymku, pamiętałeś, żeby wziąć woreczki na kubkę? Te, które przyniosła babcia.
O nie, przepraszam, już po nie idę.
Dobrze. Dobry pies.
Mogę podtrzymać smycz Mosi, proszę.
O, tak, możesz. Przytrzymaj ją przez chwilkę, tylko odbiorę telefon. Zaraz wracam. Pilnuj Mosi!
Dobrze. Masz świetną smycz, Mosiu.
Halo? O, mamo, tak. Nie, z Mosią wszystko gra. Właśnie wychodzimy z nią na spacer.
O, o, wracaj, Mosiu.
O, nie, nie, wszystko w porządku. Nie martw się, zobaczymy się później. Dobra, pa.
Mam ją. Kto dzwonił, babcia?
Tak, babcia przypomniała nam o spacerze z Mosią. No chodź, idziemy.
Znalazłem woreczki.
Czy ktoś mi może pomóc ze smyczą Mosi?
Idziemy!
Idziemy!
Gdzie jest Mosia?
Jest na trawniku państwa Filipiak!
O nie!
Nie, Mosiu, nie!
Mamusiu, Mosia chyba coś zrobiła na trawniku państwa Filipiak.
Mosiu!
Zrobiła kubkę.
Dzieci, ja się tym zajmę. Zostańcie tutaj. Daj mi woreczek, proszę.
Trzymaj, mamo.
Dziękuję, zaraz wracam. Tak mi przykro, proszę pana.
No, nic się nie stało, to przecież sama natura.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu, przepraszamy za Mosię.
Och, ty Mosiu. No, pójdę już.
Do zobaczenia. Chodź, Mosiu, dobry piesek.
Pan Filipiak zawsze jest taki dobry dla Mosi, prawda?
Wtedy Antek powiedział: ciekawe, jacy będą wasi nowi sąsiedzi.
Ciekawe, jacy będą wasi nowi sąsiedzi.
Ciekawe, jacy będą wasi nowi sąsiedzi.
Mam nadzieję, że tacy jak państwo Filipiak.
Ja też.
No chodź, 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 chodź. Przepraszam, wchodzimy. No dalej, Mosiu. Przepraszam, dziękuję. No już. Chodź, Mosiu. Puść ją, skarbie.
Nie.
Dobra dziewczynka. No dalej, Mosiu. Idziemy. No, dobry piesek.
Mamusiu, czy nasi nowi sąsiedzi będą mili dla Mosi?
Tak samo jak państwo Filipiak?
Tak, tak myślę. Dobra, muszę tylko umyć ręce i możemy iść na spacer. Ale tym razem ja trzymam smycz. <laughs>
I to powiedziała mamusia,
<laughs> To powiedziała mamusia, byłoby
To twoja.
byłoby na tyle.
na tyle. Cześć!
Cześć!
Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj opiekowaliśmy się pieskiem babci Mosią. Pamiętacie, co Mosia zabrała z łazienki?
Czy to była szczoteczka?
Czy rolka papieru? Odpowiedź jest za tą chmurką.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to rolka papieru.
Zobaczcie. Dobra, Mosia, czekaj. Nie, Mosiu! Mosiu, wracaj! Mosiu!
O, o!
Mamo!
O, o,
Czasami, kiedy Mosia robi się niegrzeczna.
o, Mosiu, ty niedobrotko!
To wiemy, że trzeba z nią wyjść na spacer.
Teraz będziemy musieli wyrzucić tę rolkę papieru. Pospiesz się, Tosiu, zanim Mosia znowu narozrabia.
Dobrze, mamusiu. Świetna gra.
Było fantastycznie.
Do zobaczenia.
Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.